Dobrze, jedziecie! Sąsiad jest! Dobrze jest! Honorowa jest strzelona.
Bardzo dzielnie sobie radzi pani Monika w drużynie młodzieży. Ceni się to. Na pewno.
Brawo, Kiwa!
Kontratak mediów. W kontrataku Marcin Kiwiński. Jednak w pojedynkę niewiele mógł zdziałać. Panowie z mediów, trzeba iść w sukurs Marcinowi. Przechwyt w środku pola, Grzegorz Sławek. Bajeczny dribbling, zagranie Tomka Sąsiadka, podobnie Grzegorz Sławek.
Sąsiad!
Przypominam o obronie. Ponownie Tomasz Sąsiadek. Ja myślę, że przyczyną jego indolencji strzeleckiej jest fakt, że spóźnił się na to spotkanie. Mediami, reprezentacją mediów chełmskich, a młodzieżą rekrutującą się z osób urodzonych po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Wynik dwa do jednego dla młodzieży w wersji oficjalnej, a w wersji nieoficjalnej dwa do dwóch. Karol Kozak też z Obywatelstwem Polskim. Teraz straszna, duża, straszna moda, duża moda. Dużo naleciałości z zagranicy w drużynie młodzieży. Miał pojawić się jeszcze Michał Niemiec, ale niestety podobno nadział się na gwoździa i tym samym nie mamy go dzisiaj tutaj w składzie.
Sąsiad jest Grzesiek! Mówiłem, że nie będzie gry, jak sąsiad przyjdzie.
Ale niestety, no, piłka nożna jest taką grą, że trzeba zrobić wszystko, żeby zmienność charakterów współgrała. To tak jak w związku małżeńskim. Trzeba iść na kompromis. Młodzież.
Nic nie było!
Odzyskał piłkę Łukasz Żebrowski. Zagrywa do Grzegorza Słabka. Pojedynek ciało w ciało. Ciało do ciała, usta do ust. I pokaż, jaki fajny masz gust.
Bramkarz!
I jak to się mówi kolokwialnie, wepchnął piłkę do bramki. A wepchnął ją zawodnik z numerem odwróć się, jedenaście. Jest to Patryk Kloc. A, ten co noc, moc, koc. A bramka pada w dwudziestej ósmej minucie spotkania. trzy do jednego dla młodzieży.
Ponownie Bartek Kros. Ale my tu z panem Tomkiem pamiętam takie mecze, że przegrywało się dwa zero, trzy zero i drużyny wygrywały i nie na takim poziomie w Lidze Mistrzów, także jeszcze wszystko jest przed nami. Druga połowa. Sytuacja się może się odwrócić. Jeszcze może Tomek Sąsiadek otworzy oczy, bo na razie gra z zamkniętymi. Może w końcu sędzia sprzed lat. Ostatnia, ostatnie sekundy pierwszej połowy spotkania. A w przerwie przewidziane są konkursy. A jak konkursy, to nagrody. Pierwsza nagroda wąsy i broda speakera. Chwila relaksu. Osiem, czyli w pierwszej konkurencji na razie prowadzą młodzi. Proszę, druga konkurencja. Żonglerka noga głowa. Jeden z pary żongluje noga głowa w cyklu. Jeden z pary. Noga głowa, to jest jako jeden cykl.
To ty robisz czy ja? No nie wiem.
Noga głowa, jeden cykl. Raz. Jeden cykl, proszę bardzo. I szansa przed, szansa przed mediami.
Jeszcze raz!
Nie. Jeden z pary żongluje. Była pierwsza próba, nie ma powtórek. Nie mamy tutaj tej kamery, tak jak nie mają podglądu wideo na mistrzostwach, więc to co było, to było. Tomek Sąsiadek. Trzy, cztery, pięć, teraz już po publikę. Sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak, i tym samym jeden do jednego, a więc trzecia konkurencja w żonglerce.
Prawa, lewa.
czternaście zaliczamy. I Grzegorz Sławek.
Było! piętnaście było!
I dziewiętnaście! Tym samym konkurencję żonglerki dwa.